Socjologia szybkiego reagowania. Nazywam się Sylwia Urbańska, jestem socjolożką na Wydziale Socjologii Uniwersytetu Warszawskiego. Na co dzień zajmuję się badaniami procesów migracyjnych, ale też przemian rodziny w kontekście migracji i też przemian społeczności wiejskich. Aktualnie zajmuję się badaniami razem z Przemysławem Sadurą z Wydziału Socjologii. Prowadzimy badania kryzysu humanitarnego na polsko-białoruskiej granicy. Od września ubiegłego roku, czyli od momentu, kiedy wprowadzono stan wewnętrzny, stan wyjątkowy, jeździmy do jednej z gmin na Podlasiu, która jest na granicy właśnie polsko-białoruskiej i próbujemy zrozumieć, co dzieje się ze społecznościami, które na co dzień konfrontują się z stanem wyjątkowym, z uchodźcami, którzy przechodzą przez polsko-białoruską granicę. I przede wszystkim zadajemy sobie pytanie, co stało się na, co dzieje się ze społecznościami, jak doświadczają tej, tego kryzysu humanitarnego, jak kryzys humanitarny zmienia relacje w obrębie tych społeczności. I chcemy pokazać te grupy społeczne, które najmniej uwagi zyskały w dyskursie publicznym. Przede wszystkim chcemy pokazać zwykłych mieszkańców i ich postawy wobec tego, co się dzieje od września ubiegłego roku. I jak też badamy, w jaki sposób sytuacja ta traumatyzuje różne strony tego kryzysu. Mieszkańców pogranicza, uchodźców, ale też jak traumatyzuje służby, które zostały wysłane na polsko-białoruską granicę, Straż Graniczną, wojskowych i, i mundu- innych mundurowych, czyli między innymi policję. Zapraszam na zjazd socjologiczny.